Raz, raz. Tak, to mieszkanie Kowalskich. Wywiad? Jaki wywiad? Z kim? Z babcią? A z jakiej okazji? A, jej urodziny? Tak, a o 12:00. Okej, przekażę babci. Do widzenia. Cześć babciu, telewizja dzisiaj do ciebie przyjeżdża.
A tak, wnuczusiu, tak.
A wiesz, jakie będą ci zadawać pytania i co masz odpowiedzieć?
Nie, wnuczusiu, nie.
A więc, jak zapytają cię, ile masz lat, odpowiesz, że 100.
100, wnuczusiu, 100.
A jak zapytają cię, ile masz prawnuków, odpowiesz, że 20.
Tak, tak, 20.
A więc, babciu, jak zapytają się, gdzie dziadziuś, to odpowiesz, że poleciał do Ameryki i przywiezie taki wielki wór cukierków.
Cukierków, wnuczusiu, cukierków.
A jak zapytają cię, gdzie twoja krasula, odpowiesz, że zdycha pod płotem na suchotę.
Suchoty, wnuczusiu, suchoty.
To pa, babciu, przyjdę później.
Puk, puk.
Dzień dobry pani, przyszliśmy zrobić z panią wywiad. Oto pierwsze pytanie. Ile ma pani lat?
20.
A ile pani ma prawnuków?
100.
A gdzie jest pani mąż?
Zdycha pod płotem na suchoty.
A gdzie jest pani krasula?
Pojechała do Ameryki i przywiezie taki wielki wór cukierków.
Dziękujemy za wywiad. Proszę oglądać dzisiejsze wydanie o 19:30. Do widzenia.
Do widzenia.
I co, babciu, byli?
Byli, wnuczusiu, byli.
I co odpowiedziałaś, kiedy zapytali cię, ile masz lat?
20, wnuczusiu.
Oj, babciu, a powiedziałaś, że ile masz prawnuków?
100, wnuczusiu.
A gdzie jest dziadziuś?
Zdycha pod płotem na suchoty.
A krasula?
Pojechała do Ameryki i przywiezie taki wielki wór cukierków.
Oj, babciu, coś ty zrobiła?
Skarpetki, wnuczusiu, skarpetki.
A dla kogo?
Dla krasuli.